Siemane maneczko, witajcie w nowym odcinku z Garry's Moda. Dzisiaj sobie będziemy robić życie z F NAF Security Breach. Siema Freddy.
I'm not nearly that.
Um, to jest Roxy, Freddy, Monty, Chica. Mamy tu nasze biuro, tylko poczekajcie sobie, grę zapiszę. Dobra. No, tu mamy takie, dobra. To jest ogólnie mapa z Backroomsów, ale się tu fajnie gra. Dobra. No to oprowadzę was. Tutaj jest ten.
Stick together.
No, nie skacz mi tu, Monty. Tu jest nasze miejsce pracy. Tu są... A oni będą... Dobra, zrobię tak, żeby za mną chodzili. Ale... Ale tu nie idziecie ze mną. Dobra, tu jest staw bocik. On... Ała. Znaczy ała.
Warning. This is your final warning.
Um, oni są jakby co przyjaźni. Dlaczego?
Security. I enjoy my job.
Ale... No on jest przyjazny! Przecież ja zrobiłem tak, żeby... No ej, nie gadaj, że oni teraz są źli. No nie, super, muszę od nowa wszystko robić. Muszę wczytać zapis. Muszę tamtych skasować.
Lost child found. Be sure to smile.
Te, tego. I tego stawbocika. Dobra. N P C. M, to. Ten i ten. A ten? No dobra, niech będzie. Ym, ja chcę tu zamknąć. Dobra, bądź co to. Dobra, ym, no to co? To i, idziemy się naładować. Freddy najpierw.
Do not panic.
Ty.
If we get separated again, you can always call me on your phone.
Najpierw ty. Idź.
As long as I have power, I am able to reach you.
Dawaj. Ładuj się. Się ładujesz, czy ty, czy też... Dobra, niby się naładowałeś. Czekaj, zamknę. Zamknę tutaj. Gdzie się to... Tu.
Żeby mi tu żaden nie wyszedł. Dobra, tu wyłączę te takie.
I know how to get you out of here, but only my chest cavity.
Dobra. Odsuńcie się, bo Freddy, idziemy na górę. No. Freddy, dawaj. Freddy. Dobra!
Gregory, are you?
Dobra, ty. Dobra, niby już was naładowaliśmy. Nie chce mi się was tu. Dobra, teraz idziemy na spacerek po backroomsach.
Highly unlikely. I have not seen them.
Dam cię na dół, rzucę cię.
Does not sound like a character we have at the Pizzaplex.
Ciebie też. No, no. Freddy, denerwujesz każdego.
There you are.
Freddy, bo zaraz dostaniesz. There you are.
Who wants candy?
Ten też pójdzie na dół. Monty, ty też. Żebym się przypadkowo nie zdenerwował. Spadaj, a ty ci... Nie gadaj no! Roxy, zepsułeś mi. Roxy, zepsuła się.
Really, superstar.
To teraz respię Roxy. Dobra. Wszyscy mają iść za mną. No! Nie idź, no. <laughs> Co oni odwalają? No. <laughs> No. Złaź. Ty też. Ty musisz iść za mną. Ty też. No. Dobra, idź za mną. Idź szybko, szybko, bo cię...
Lead the way.
Want an autograph?
Dobra, idziemy. E. O co się? Dobra. No, idź. Co za odkleja. No, Roxy, ty też. <sighs> Dobra. Ty idziesz za mną.
We should stick together.
Ty też idziesz za mną. A Freddy niech se tam zostanie. Ja ci dam, Chica. Idziemy się przejść. Albo tędy. Ej, ty idziesz? Dobra. To chodźmy. Jak tak bardzo chcecie.
Dobra, wszyscy są. No to idziemy na spacerek. Em, dobra. Musicie mnie ochronić przed kimś. Dobra, em, przed kim mnie obronicie? Przed nim!
Welcome to
Gdzie on?
Work off the calories while you eat. Sign up for a membership pass Super cool perks include
Tam jest. Broń mnie!
nachos, and cookies.
Co? Zabiłeś. Dobra, okej, to teraz ko- damy kogoś innego.
I'll take you to your parents.
Dobra. To teraz ym, to będzie już... Ile to się nagrywało? sześć minut. Nie dzwoń do mnie, proszę. Nie dzwoń do mnie, kolego. Ym. Dobra, no to koniec odcinka. Mimik wszystkich będzie zabijał. O Boże! Nie, Mimik. Mimik wszystkich zabija. Aaaa! Dobra. O Boże. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie suba, lajka, komentarz. No. I tyle. Wejdź, wbijajcie na kanał. Dzięki wam za oglądanie.